Wyzwanie dla Napoleona 2025 to taka formuła odcinków w typie reportażu uczestniczącego, czyli mamy live
Zgadza się. Opis tego, co jakby przeżywamy jako właściciele nowych grilli. I tak, i dokładnie.
i live Kamila. <laughs> Live Kamila, który rzucił wyzwanie Napoleonowi.
<laughs>
To już trzeci odcinek, ostatni z serii z Kamilem.
Tak. Szkoda, że to tak szybko poszło, nie?
Ja też żałuję. Ja też żałuję.
Bo to tak raz, dwa, trzy i no, niestety.
Ja też żałuję, bo energia Kamila, pewnie to czujecie nawet przez ekran, jest nie do podrobienia.
Ale
<laughs> Takie krótkie podsumowanie. Pierwszy odcinek, mieliśmy taką soczewkę na grillu marketowym.
zgadzam się. Stricte technicznie.
Tak, autopsja grilla marketowego. Jak jest zrobiony, co tam nie wyszło, rozgrzewanie, niestabilna temperatura.
Tak. Jakie są różnice przede wszystkim, bo to fajne jest porównanie, jak stoją te dwa grille obok siebie, to przede wszystkim to widać.
Mhm.
Więc tutaj jakby przeglądnęliśmy, warto wrócić tam do odcinków, bo te różnice widać.
Zapraszamy Was do tego.
A co jest ciekawe, parę osób, na przykład rozmawiałem oczywiście ze znajomymi, z paroma osobami, które gdzieś tam widziały ten film i każdy mówi tak, ale serio to tak jest?
Mhm.
Serio? Naprawdę tak serio jest, nie?
To tak jest, to tak jest.
Także tutaj i warto na to spojrzeć,
Myślicie o gazówce, warto się do pierwszego odcinka cofnąć.
cofnąć.
Później już się robiło mega smacznie, bo w drugim odcinku Kamil grillował.
Zgadza się. Tak jest. Nie mogło zabraknąć gotowania, musieliśmy troszeczkę pogotować.
Mm.
Jak można testować grill, jeżeli na nim nie spróbujemy, no, czy to zrobić pizzę, a mieliśmy okazję zrobić właśnie pizzę, sprawdzić, ile tej mocy jest i czy naprawdę wystarczy, i udowodniliśmy, że tej mocy jest naprawdę dużo.
Steki.
Robiliśmy steki, to co wszyscy uwielbiają.
O kurczę.
Jest sizzle zone, także mieliśmy okazję spróbować się tej dużej temperatury, fajnego spieczenia i to też czuć, warto ten temat też przerobić. Więc mieliśmy steki, mieliśmy pizzę, no ale w międzyczasie, nie będę ukrywał, przerobiłem już dużo rzeczy na tym grillu. Dzisiaj będziemy kontynuować kolejną rzecz, wam pokażemy.
Nie zdradzamy, nie zdradzamy.
Jeszcze nie, jeszcze nie.
Zaraz przejdziemy do tego, co się dzieje pod pokrywą grilla Kamila. Widzieliście przebitki z tych dwóch pierwszych odcinków. Jeżeli ktoś nie oglądał, to ze stratą dla Was.
Zapraszam.
Włączcie sobie to, oglądajcie, bo jest dużo wartościowych informacji.
No tak, tak. Warto to powtórzyć, mimo wszystko. <laughs>
Pomóżmy naszym widzom wyciągnąć 3 albo 4 wnioski z tych dwóch pierwszych odcinków.
Mhm.
To będą dla Was takie zielone flagi.
Ważne rzeczy po prostu, na które warto zwrócić uwagę.
Ważne rzeczy, tak? Wybierając taki sprzęt jak grill Napoleon. Dla przypomnienia, to jest Pro S525, czyli grill w najnowszej specyfikacji.
Tak jest. Świetna maszyna. <laughs> Niesamowity sprzęt. To będę podkreślał po prostu, bo jestem zakochany w tym grillu. Naprawdę ma potężną moc i to jest chyba jedna z ważniejszych rzeczy.
Super. Mhm.
Jest duży, no nie ma tutaj co mówić, są 4 palniki, plus do tego jest palnik Sizzle Zone, czyli mamy po lewej stronie, jest to palnik stricte do no jakby do smażenia steków, do robienia fajnej struktury, ale nie tylko, ponieważ możemy na tym też spokojnie gotować, tak jak na kuchence i to Wam dzisiaj też udowodnimy, pokażemy, że śmiało to można używać na bieżąco, bo też miałem parę osób mnie pytało, to jest takie zabawne, ale naprawdę dużo osób mnie pytało o prawdziwą taką recenzję, nawet poza kamerą.
Tak. Mhm.
Ej, powiedz, jak to tak naprawdę jest, nie?
Mhm.
Więc pokażemy, że można właśnie używać, że jest to uniwersalne. No i do akcesoria, tak?
Tak, a w nawiązaniu do tego, co Kamil powiedział, że grill jest duży. Was na co dzień jest czworo.
Tak.
I to jest za duży?
Nie, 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 to nie jest, to jest tak, nie potrzebujemy też, nie zawsze potrzebujesz całość, ale tutaj spokojnie można właśnie wtedy użyć połowę, dwa palniki, działamy sobie, powiedzmy, włączasz dwa palniki i nie czujesz tego, żeby on był za duży, tak?
No właśnie.
Wykorzystujesz tyle, ile potrzebujesz, a jak masz imprezę, no to odpalasz wszystkie na fulla i lecisz i naprawdę można zrobić na tym grillu potężne.
To jest podsumowanie z dwóch pierwszych odcinków z wnioskami dla Was, ale to nie wszystko, bo grill Kamila ma rożen obrotowy, taki kompletny rożen.
Tak jest. Nie wszystko.
Zaraz wyjaśnijmy, co to znaczy, że w tym grillu jest kompletny rożen. Pokażemy naszym widzom, co przygotowałeś.
Tak jest, no to chodźcie. Oczywiście nie mogło być tak standardowo, jak rożen, jak mówimy słowo rożen, to każdy myśli o kurczak z rożna. Oczywiście kurczak z rożna jest przepyszny, ale też przepyszna jest kaczka, którą dzisiaj właśnie dla Was robimy. Spójrzcie, kręci się tutaj. Zamarynowaliśmy ją klasycznie, trochę tak w stylu staropolskim. Zaraz Wam powiem więcej na ten temat, ale w tym momencie chcemy chyba coś trochę więcej powiedzieć o rożnie. Nie?
Trochę technicznie, dlaczego rożen, z czego rożen się składa, jak jest zbudowany i jakie to ma znaczenie, że jest tylny palnik, bo są grille, które nie mają tylnego palnika, ale on tutaj robi mocną różnicę właśnie w odniesieniu do smaku.
Na czym to polega, nie? Przede wszystkim. Tak.
Dzisiaj rożen, a na deser będzie krótki poradnik o czyszczeniu grilla. Kiedy, jak często, właśnie.
Tak, bo ważna. Konserwacja jest bardzo ważna. Myślę, że to każdy użytkownik grilla, każdego grilla powinien właśnie ten taki temat zwrócić sobie na ruszt, przerobić mycie, ponieważ wtedy, jeżeli mamy czysty grill, przede wszystkim no, grillujemy, jemy to, tak? Także no, mamy czysty grill, oczywiście nie dymi się, nie kopci, jest bezpiecznie.
Nie dymi się, nie kopci, jest smacznie, tak, tak. <laughs> Zaczynamy. Dzisiaj o rożnie dużo.
Dokładnie tak.
Na rożnie jest kaczka, o której opowie Wam Kamil, natomiast ja Wam chcę pokazać, z czego składa się rożen w grillu gazowym Napoleon Pro S 525. Podejdźcie trochę bliżej, żeby efektywnie i smacznie robić na rożnie. Taki rożen musi być koniecznie wyposażony w tylny palnik, czyli gdybyśmy popatrzyli teraz na pokrętła i na panel sterowania, tylko jedno pokrętło jest włączone. Pokrętło, które steruje mocą tylnego palnika do rożna. A sam rożen składa się z silnika, który napędza rożnem. To jest jedyna rzecz w tym grillu, którą podłączacie do prądu. Składa się z tej dużej sztycy i składa się jeszcze z tych dwóch widelcy, które służą do tego, żeby przytrzymać mięso, żeby to mięso się płynnie obracało. Rożen koniecznie wymaga tego tylnego palnika do rożna. Znajdziecie w ofercie firmy Napoleon tańsze modele, inne modele, które nie mają tylnego palnika do rożna i do takiego grilla dołożyć tylnego palnika się nie da. Możecie dokupić do innego Napoleona sam mechanizm i zamontować tutaj silnik z tym osprzętem, natomiast takiego grilla nie rozbudujecie już nigdy. W takim sensie, że dołożycie tylny palnik do rożna albo, wracając do steka, też się palnika do półki, w której nie jest to zamontowane fabrycznie, palnika do rożna dołożyć nie da.
Tyle technikaliów. Teraz przechodzimy do Kamila. Kamil opowie Wam o swojej kaczce.
Sebastian opowiedział Wam, jak dokładnie jest skonstruowany grill, jak go można zamontować i jak to wygląda od tej strony technicznej, a ja oczywiście opowiem Wam od tej strony gastronomiczno-kulinarnej, czyli opowiem Wam o kaczce, którą dla Was tutaj szykuję. Mamy tutaj kaczkę, zaglądnijmy pod kopułę, bo tu się dzieje już magia. Rożen to jest o tyle fajna rzecz, że powoduje jakby to, że produkt pomalutku się spieka. Nie dość, że skórka z zewnątrz, właśnie to bardzo dobrze czuć przy takich daniach jak kaczka, jak kurczak. W środku mięso pomalutku się spieka, przez to, że cały czas się kręci, mięso jest obracane, jest równomiernie opiekane i tutaj no, dużą zasługę w tym wszystkim ma tylny palnik, który na szczęście w swoim presie posiadam. Jest to świetna sprawa, bardzo mi na tym zależało. Przyznam szczerze, jak się szykowałem do kupna grilla, to wiedziałem, że na pewno rożen muszę mieć, bo jest to świetna opcja. Ale oczywiście to nie tylko cała kaczka, tudzież cały kurczak. Można zastosować rożen w wielu, wielu, wielu innych daniach. Ja tutaj swoją kaczuszkę marynowałem tak klasycznie, można powiedzieć, w stylu staropolskim. Dodatki też będziemy mieli takie, nasze polskie, bo dorzucimy do tego kopytka smażone z rozmarynem i pokażę Wam właśnie, jak śmiało można używać Sizzle Zona jako zwykłej kuchenki, no bo to też jest mega ważne, ułatwia nam to życie. Więc kaczkę zamarynowaliśmy, tak naprawdę wrzuciliśmy ją do solanki. Trzymałem ją 24 godziny w solance 30%, przepraszam, 3%, co oznacza, że na litr wody dajemy 30 gramów soli, do tego poszedł tymianek i tam sobie kaczuszka odpoczywała. Poleżała 24 godziny, co jakby nadaje nam kruchości, plus do tego fajnego smaku i soczystości. Następnie nadzialiśmy ją jabłuszkami. Jabłuszka wpadły, to taki klasyk do kaczki, więc wpadły do środka, aby nadały jej jeszcze troszeczkę słodyczy i nabiliśmy na rożen. Łapy ma spięte, związane do siebie, żeby nam tutaj nie latały, żeby ten w trakcie obsmażania na samym początku, żeby nam ta kaczka się nie rozpadła, dlatego najlepiej to wszystko związać. Nabijamy go i zaczynamy kręcić. Tylny palnik robi tą fajną robotę, że on lekko spieka, a przy tym, że się obkręca, cały czas mamy równomiernie opieczone. W tym momencie nasza kaczka kręci się już godzinę, prawie 15 i myślę, że jeszcze jakieś 25 minut nam zejdzie, zanim będzie tak w 100% gotowa. Ale jeżeli chcecie mieć pewność, że mięso jest gotowe, to najlepiej użyć termometra. Termometr jest no jakby podstawowym urządzeniem i czy to robimy steki, czy robimy na przykład dania z grilla, jest bardzo przydatny. Jeżeli macie tylko ochotę, możecie wejść na Grillholików i zaraz pokażemy Wam mega sprzęt, który ułatwia temat.
Bo niestety przy rożnie byle jaki termometr Wam nie pomoże. Musimy mieć taki właśnie termometr, który łączy się bezprzewodowo z naszym telefonem i podpowiada nam, jak sytuacja ma się w środku mięsa. Wbijamy to albo mamy dwie możliwości, albo wbijamy w pierś i badamy temperaturę przy piersi, albo pod nogę i tutaj mamy pewność wtedy, że nasza kaczka, tudzież kurczak, czy inny produkt jest gotowy. Dzięki temu, że nie ma kabli, nic tu się nam nie zaplącze, bo w inny sposób mogłyby być problemy. A taki rożen jest przede wszystkim bardzo uniwersalny, bo to nie jest powiedziane, że to muszą być tylko takie kawałki mięsa. Możemy na tym zrobić kebaba, możemy na tym zrobić różne szpatuły. Są na przykład bardzo fajny temat, który można dokupić do rożna, są obracane szpatuły, na których można zrobić szaszłyki wegetariańskie, można zrobić klasyczne, można zrobić tutaj na przykład greckie kofty. Naprawdę, naprawdę tych rzeczy jest bardzo, bardzo dużo i to pokazuje nam, że taki rożen jest mega uniwersalny. Bardzo dobre danie, które jadłem ostatnio, tak mi przyszło do głowy. Grillowany ananas, glazurowany miodem, świetna sprawa dla wegetarian, też taki ciekawy, ciekawy dodatek do grilla, także naprawdę można tutaj wiele, wiele spróbować, także warto naprawdę coś takiego mieć.
Katujemy rożen, bo ten rożen to jest mega ciekawa funkcja grilla.
Tak jest.
Trzy argumenty za rożnem znowu. Pierwsze, taki stały basting, tak? Basting, czyli z tego obrotu bardzo dużo wynika. Soki rozpływają się po mięsie, a to, że soki cały czas krążą po mięsie, to będzie miało wpływ na to, że mięso będzie soczyste.
Kręcę, tak jest. Soczystość. Zgadza się.
Tak.
Drugi temat, cały czas poprzez to, że jest to obrót, jakby skórka produktu, który jest na rożnie, jest opiekana z każdej strony równomiernie, co jest bardzo ważne, bo wtedy każdy element jest fajnie równo spieczony.
Jest blisko źródła ognia, czyli jest równomiernie upieczone.
Tak.
Nie mówiłeś o tej brytwannie, ona też tutaj swoją rolę spełnia, prawda?
Tak. Jest tutaj brytwana postawiona pod naszym produktem. Po pierwsze, nie pobrudzimy sobie tak bardzo grilla, mniej czyszczenia.
Mniej czyszczenia.
A po drugie, jest do środka wlane trochę wodę, która jakby powoduje więcej pary, więcej tej możliwości jakby niewysuszenia mięsa.
Mhm.
Takie zabezpieczenie, że tak powiem.
I trzeci argument, który nam się kojarzy z tą techniką, z rożnem, mniej nadzoru. Silnik robi tutaj całą pracę za Was, zamykamy pokrywę, ustawiamy temperaturę grilla, możecie się zająć tym, co Wam sprawia przyjemność.
Tak. Za nas. Zgadza się.
Przygotować dodatek do rożna na kuchence bocznej.
Dokładnie. Możemy z tego zrobić duży obiad, nie?
Te kopytka, o których mówiłeś, to zaraz też będzie Kamil pokazywał.
Tak naprawdę. Tak jest. Warzywa dorzucimy do tego. <laughs> Tak jest. Mamy skomponowaną dzisiaj propozycję. Będą warzywka, będą do tego kopytka.
Mhm.
Jest świetny temat na niedzielny obiad.
No właśnie, wyobraźcie sobie niedzielne przedpołudnie, wrzucacie kaczuchę na rożen, czytacie książkę, oglądacie meczyk, spędzacie czas miło w ogrodzie, a tutaj w zasadzie bez jakiegoś szczególnego nadzoru, prawda?
Tak jest. Wszystko się dzieje samo, nie? Patrzysz na zegarek, mniej więcej już wiesz, potem sprawdzisz na termometrze, jaka jest temperatura w środku, no i możesz serwować.
Ekstra. Żeby się nie musieli nasi widzowie zastanawiać nad tą kaczką, kiedy, w jakiej temperaturze.
Jak?
To najlepiej użyć po prostu termometra.
O, pokażemy, jak działa termometr.
Pokażemy
Nowy termometr Napoleona, oczywiście już do kupienia w naszym sklepie.
perełka, perełka, że tak powiem.
Bezprzewodowy na rożen, innego sobie nie wyobrażamy, prawda?
Tak, to co wspomniałem, najprostszy temat, plątanina kabli.
Plątanina kabli.
No nie dałoby rady, no rożen, nie wiem ile dokładnie zrobi obrotów na minutę, no ale on cały czas nie stoi, tylko się obraca, więc tutaj byśmy na pewno tematu nie ogarnęli. A ja wam pokażę z całą aplikacją, ponieważ termometr z Napoleona nie dość, że wygląda świetnie, to jeszcze pracuje. Oczywiście łączy się z aplikacją. Pokażę wam tutaj wszystko na bieżąco. Musimy wyciągnąć sondę. Wtedy aplikacja nam się połączy. Spójrzcie, pojawiła się nam temperatura. Wchodzimy. Możemy tutaj w menu wybrać dany rodzaj mięsa, który właśnie w tym momencie obrabiamy. My mamy drób, znajdźmy kaczkę. Dobrze wysmażony. Tutaj pokazuje nam na przykład sugerowaną temperaturę, co jest bardzo fajne, ponieważ nie każdy musi wiedzieć, jak to zrobić, a na dodatek nie musimy szukać w internecie, tylko już termometr nam podpowiada. Następny krok. Termometr pokazuje nam temperaturę w środku, ale też na zewnątrz, czyli co się dzieje nam w pokrywie, co jest mega, mega ważne.
Dajemy na pierś kurczaka, na pierś z tej kaczki damy.
Na pierś, tak jest.
To 68, nie?
Tak, pierś, bo tutaj mamy dwie temperatury, 68 w piersi, ponieważ jest troszeczkę cięższa. Jeżeli chcielibyśmy tą wyższą temperaturę, którą tutaj sugerował nam 74, to jest tam pod udo, czyli głębiej, głębiej.
Tak jest, tak jest.
Nie? Tutaj trzeba na to zwrócić uwagę. To są jakby dwa miejsca, w które bijemy właśnie naszą.
To tutaj jeden kroczek trzeba się cofnąć w aplikacji, tak?
Aha.
I tutaj właśnie łatwo możecie zmienić ten.
Okej, zmieniamy. Tak jest.
To jest ta temperatura zadana, czyli taką temperaturę chcemy mieć w mięsie.
Jak temperatura już będzie w środku, termometr.
Będzie powiadomienie.
Pokażę Wam, jak to dokładnie zrobić. Spójrzcie, mamy tutaj taki wyznacznik, który nam pokazuje, jak daleko powinniśmy taką sondę wbić. Nasza kaczka się zatrzymała. Wbijemy sobie właśnie do tej linii. Sonda jest w środku, włączamy rożen i kręcimy dalej.
Tak? I dostanie Kamil powiadomienie na swoim telefonie, bo w ten sposób to działa przez Bluetootha.
Dokładnie.
Producent podaje, że ten zasięg wynosi około 270 metrów, więc spokojnie w obrębie domu, tarasu, ogrodu da się to wykorzystywać.
O. Całego ogrodu tak naprawdę spokojnie możemy działać. I to jest to, o czym wspominaliśmy. Tu się dzieje magia, a my sobie możemy spokojnie czytać książkę, nie wiem, coś tam ogarniać i dostaniemy informację, kiedy nasz obiad jest gotowy.
To rożen i termometr robi za nas robotę, a my sobie dalej pogadamy, bo teraz będzie stały element naszego programu, naszych odcinków, kącik edukacyjny.
Tak. Zgadza się.
Parę porad.
Tak.
Kącik edukacyjny.
Tak jest, czas zacząć.
Tak, staramy się w tym segmencie podawać Wam informacje w taki sposób, żeby to było jeszcze bardziej dla Was.
<laughs> Podsumować przede wszystkim, nie? Żeby taka pigułka była fajna.
Chyba tak, chyba tak. A propos rożna właśnie i termometru.
Bo to bardzo szeroki temat. Termometr, bo zacznijmy.
Tak.
Fajna sprawa, taki GPS w świecie grillowania, to naprawdę bardzo pomaga. I tutaj każdy, kto mnie zapyta, no każdemu to polecę, ze względu na to, że nie musisz się do końca, że tak powiem, znać. Oczywiście ta wiedza też przyjdzie z czasem, ale mając taki termometr jesteś w stanie dużo po prostu zaoszczędzić, że tak powiem. Nie zniszczysz, nie zepsujesz, bo będziesz w punkt. Na dodatek taka aplikacja też pomaga. Jeżeli nie jesteś pewien, włączasz, sprawdzasz. Tam ci podpowie na przykład też, jaka jest temperatura danego produktu powinna być. To jest dużo wiedzy, naprawdę dużo wiedzy i to jest fajnie spięte w ciekawą, prostą i taką logiczną aplikację, która pomaga.
Aplikacje. Oczywiście wszystko jest po polsku, więc działa to łatwo.
Tak. Dużo wiedzy.
Rożen. Rożen, przeskoczymy na ten rożen, to ma ogromne znaczenie, że to mięso przez cały czas obraca się i kotłuje.
Się kręci.
Gdybyście chcieli zostawić tą kaczkę, którą dzisiaj Kamil robi na ruszcie, to nie byłoby tak łatwo, tak? Te soki spłynęłyby do dołu.
Mhm. Większość by wyciekła tak naprawdę.
To byłoby inne mięso, to byłoby inne mięso pod kątem smaku, więc myśląc o dobrym grillu gazowym, zdecydowanie warto wziąć pod uwagę ten, który ma ten rożen obrotowy.
No, dokładnie tak. Warto, warto. Zgadza się.
Kamil wymienił parę minut temu mnóstwo dań, które na tym rożnie można zrobić.
Można zrobić.
Nawet desery, tak?
Tak.
Bo był przykład tego ananasa, tak?
Ananasa, tak. Bardzo ciekawa rzecz.
Są dodatki do rożna. Na ekranie zobaczycie, mamy 3 rodzaje koszy do rożna. Mamy specjalny kosz, w którym można nawet rybę umieścić.
Do warzyw, nie? A, no to też świetna sprawa.
Cały pstrąg, cała dorada i macie rybę zrobioną na rożnie. A propos tego rożna, to jeszcze trzeci argument, bardzo ważny, tu w ogóle nie ma czyszczenia.
Tak.
Ściągamy kaczkę z rożna, tą szczycę trzeba umyć, zabieracie sobie tą brytwankę,
Wszystko ścieka. Tak. I tak naprawdę i ona robi nam taką robotę, tak naprawdę największą, ponieważ przez to, że ona jest, to te wszystkie soki nie spływają nam po grillu, tylko cały proces obróbki na rożnie jakby no ścieka nam do blachy. Blachę wrzucicie do zmywarki i po temacie.
nie ma czyszczenia.
Tak, a to jest bardzo ważna sprawa.
Kopytka? Bób?
Tak jest, składamy danie, serwis, serwis.
Zdradziłem trochę, bo jeszcze jakiś bób ma.
<laughs>
Kamil powiedział nam, że będzie jeszcze z dodatkiem bobu.
Tak. No bo szkoda byłoby taką samą kaczkę tak zostawić, więc na pewno tak jest.
Tym bardziej, że mamy sezon teraz. Mamy sezon na bób młody.
Mamy bób, kopytka, fajny dodatek, też jakoś mi się tak kojarzy z dzieciństwem, nie? Moja mama często tam trzaskała, więc takie przesmażymy fajne kopytka, dodamy do tego troszkę rozmarynu, bo rozmaryn bardzo pasuje do kaczki.
Ojej, oj.
Na bób sezonowy z koperkiem, masłem. Myślę, że fajnie to będzie wyglądało. Kamera, akcja, a teraz zaczniemy trochę gotować.
Tak jak pokazywaliśmy Wam, kaczka już prawie jest, no jest już gotowa, bo temperatura już w niej doszła, aplikacja nam powiedziała, że kaczka jest gotowa, więc żebyśmy ją mogli wyserwować, zrobimy sobie do tego dodatki, czyli przesmażymy kopytka z rozmarynem, do tego dorzucimy bób, bo też jest sezon. I chciałem Wam pokazać właśnie, że nie ma co się bać, na palniku Sizzle Zone możemy równie gotować. Więc tutaj zwykła patelnia, najprostszy temat. Grzejemy. Jedyną różnicą jest to, że najlepiej troszeczkę podnieść ruszt. Możemy go, on ma jakby dwie pozycje. Jedna, gdy ruszt jest bardzo nisko, druga, gdy jest troszeczkę podniesiony i wtedy łatwiej się gotuje, bo naprawdę temperatura na tym palniku jest potężna, co jakby z automatu nam powoduje to, że wszystko się na tym pali. Wrzucimy troszeczkę masła. Od razu widać, że to zaczyna się dobrze grzać. Zaczynamy topić masło, przesmażymy ugotowany bób, odstawimy go sobie pod kopułę. Też nieraz mnie pytają znajomi, jak to zrobić, żeby utrzymać temperaturę. Ja mam ten plus, że mam 525, czyli ta pokrywa jest naprawdę spora i tego miejsca jest troszeczkę, więc kaczka tutaj już czeka. Wsadziliśmy sobie część rusztu, na który odłożymy sobie już podgrzane warzywa, tudzież kopytka. To nam przytrzyma pod kopułą temperaturę. My zdążymy wszystko przesmażyć, za chwilę będziemy serwować. Masło nam już się grzeje na patelni. Ja w tym momencie przesiekam sobie troszeczkę koperku. Wrzucimy na sam koniec podsmażania naszego bobu, po to, żeby dorzucić fajnego aromatu. Bób i koperek bardzo dobrze się łączą, do tego masło. Bób mamy ugotowany, obrany ze skórki i wrzucamy go na patelnię. Słyszycie? Patelnia jest naprawdę ciepła. Zasyczało. To ma dosłownie trwać chwileczkę po to, żeby tylko dodać temperatury, lekko zakręcić z masłem. Przesmażamy, dodamy troszeczkę więcej aromatu, żeby było jeszcze fajnie. Damy troszeczkę soku z cytryny, tak żeby po prostu orzeźwić ten smak. Słychać, że się smaży. Właśnie to chcieliśmy pokazać, że Sizzle Zone jest po prostu jak kuchenka, bo nieraz ludzie pytają, a no to jest palnik do steka, a co jak potrzebuję jakiś sos? Bez problemu, stawiamy, widzicie, akcja dzieje się momentalnie, także jest to naprawdę świetny palnik. Nie dość, że możemy na nim gotować, to tak samo używamy po prostu do gotowania, czy to będzie dodatek warzywny, czy to będzie na przykład, nie wiem, jakaś glazura, jakiś relish, wszystko jesteśmy w stanie na tym zrobić. Słuchajcie, tutaj mamy już temat, lekko się przesmażyło, tak jak mówiłem, szybciutko, trochę z soku z cytryny. Do tego dorzucimy koperek.
I na sam koniec troszeczkę zimnego masła ściągamy. Żeby nam nie uciekło, wrzucimy sobie, temperatura nam nie uciekła, wrzucimy sobie patelnię tutaj, przykryjemy, tutaj mamy temperaturę, a my zaczniemy smażyć nasze kopytka. Teraz czas na drugi ciepły dodatek, czyli kopytka. Sytuacja jest bardzo podobna. Mamy tutaj gorącą patelnię, troszeczkę większa, bo zależy nam na tym, żeby kopytka nabrały fajnego koloru. Wsypujemy. Masełko lekko się upaliło, co jakby daje nam też fajny taki karmelowy posmak. To jest bardzo ciekawa rzecz. Przy stekach też się nieraz glasuje właśnie takim przepalonym masłem, co bardzo lubię tutaj powtarzać. No nieraz na przykład robimy steki, robimy je takie medium rare. Grzejemy mocno masło, troszeczkę upalamy i na samą górę wrzucamy tam na przykład czosnek i potem polewamy jeszcze takim dodatkowym masełkiem. Robi to świetną robotę, więc tutaj można zastosować właśnie ten palnik w wielu sytuacjach. Przesmażamy zaraz kopytka, ściągniemy naszą kaczkę z rusztu, no i będziemy serwować. Kopytka się już przesmażają, będziemy je wykańczać, dorzucimy troszeczkę rozmarynu, tak żeby podkreślić ich bardzo fajny aromat. Mamy przesmażone poduszeczki ziemniaczane, dajemy rozmaryn i zaraz składamy.
Ja nie muszę mówić, że to <laughs> smakuje rewelacyjnie, bo jesteśmy po degustacji. Zobaczcie, zresztą zobaczcie, jak to wygląda.
No, wyszło bardzo fajnie.
To jest złożone danie.
Jest to proste danie, tak naprawdę. Mamy wszystkie elementy, mamy pełne danie, mamy dodatek skrobiowy, warzywny, jest danie główne, czyli główna kaczucha, która kręciła się nam tutaj i to właśnie pokazuje, że na grillu jesteśmy w stanie zrobić bardzo dużo, proste albo nawet no, mega proste, bym powiedział.
Mi teraz właśnie przyszło do głowy, dobrze powiedziałeś, że na grillu, bo może ktoś włączył film właśnie w tym momencie. To jest danie z grilla.
Tak.
To jest danie z grilla przy wykorzystaniu prawie wszystkich możliwości grilla, rożen, palnik z boku, który też jest kuchenką do gotowania.
Zgadza się.
Tam były kopytka, tam był bób. Smakuje to rewelacyjnie, wygląda to rewelacyjnie.
Fajne. Tak.
Próbujcie, eksperymentujcie.
Myślę, że warto. Właśnie o to tutaj w tym wszystkim chodzi, żeby się otwierać, żeby się nie zamykać tylko do tej klasycznej kiełbasy. Można naprawdę dużo zrobić i to jest właśnie to, co jest w tym najpiękniejsze, że możemy zaprosić znajomych i zrobić im naprawdę niezłą ucztę.
Super. A teraz posprzątajmy, czyli w kilku zdaniach powiemy Wam, jak sobie radzić z czyszczeniem grilla i podsumujemy <laughs> wyzwanie i to, co tutaj się działo z Kamilem.
Jak to ogarnąć?
Czyszczenie grilla, bo tak, ten Napoleon na zewnątrz, te elementy, które się błyszczą, srebrzą, zrobiony jest ze stali szlachetnej.
<laughs> Bardzo ważna sprawa.
Jest to stal, taki bardzo dobry stop, jeżeli chodzi o gatunek tej stali. Podpowiemy Wam, co zrobić, jak go wyczyścić. Mam na myśli grilla na zewnątrz, tak, żeby wyglądał jak nowy.
Żeby wyglądał jak nowy. <laughs> Tak jest.
Nie skupiamy się na czyszczeniu środka, czyli wnętrza grilla, rusztów, szyn, piekarnika. Zapraszam nas na naszego YouTube'a, tam mamy kompleksowo to pokazane, tak, w długim filmie, jak się za to zabrać.
Całość. Jak się za to zabrać, więc tak. Więc tutaj myślę, że przede wszystkim Jak rzucamy wzrokiem na nasz grill, to żeby przyciągał oko, to co? Najpierw przecieramy go z zewnątrz woda,
Tak, miękka szmatka, mikrofibra, woda z płynem do naczyń.
miękka szmatka, płyn do mycia naczyń, zgadza się.
Ten pierwszy brud trzeba ściągnąć z tego grilla na zewnątrz.
Tak, żeby tą podstawową, potem przesuszymy go i następnie użyjmy środka.
Nową szmatką, właśnie.
Tak jest, nowa szmatka i środek do zabezpieczenia stali szlachetnej. Natłuszcza, zabezpiecza i przede wszystkim też fajnie uwydatnia jakby kolor stali szlachetnej, także naprawdę dobrze to wygląda i grill wygląda dosłownie, jakby wyszedł prosto z salonu.
Tak. A na sam koniec oryginalny pokrowiec. Zakładacie pokrowiec i grill sobie czeka.
I z głowy, tak jest.
Jest to proste, nie jest to skomplikowane, nie trzeba tutaj się na tym znać, być specjalistą, używać nie wiadomo jakich środków. Ciepła woda, płyn do naczyń, dwie szmatki, środek do zadbania o stal i to wszystko.
Tak, jak dbasz, tak masz, nie? No więc myślę, że tutaj warto się przyłożyć i tutaj zadbać po prostu, a na pewno nam się odwdzięczy.
To się zawsze sprawdza. Podsumujemy teraz wyzwanie.
Tak.
Kamil 3 miesiące temu pożegnał swojego grilla marketowego.
I wcale nie płakałem z tego powodu. <laughs>
Ja myślę, że oddaliśmy wspólnie sedno tego segmentu, czyli grill markowy kontra grill marketowy.
Tak. Tak, myślę, że tutaj pokazaliśmy te różnice, na które warto zwrócić uwagę.
A całe testy trwały 3 miesiące, to nie jest te 3 odcinki.
Tak, to nie jest właśnie, żeby to nie było tak, że to dobra, dostałem i już mówię, tylko tak naprawdę minęło 3 miesiące, widzicie, piękna pogoda już teraz, a pierwsze nagrywki było naprawdę rzeźko.
Tak, tak, tak.
No super czas, nie? To tak, minęło dosłownie, ale bardzo dużo, no, myślę, że podsumowaliśmy i takich różnic wyciągnęliśmy na wierzch.
A propos tego super czasu, szkoda, że to się kończy.
Szybko, szybko.
Mam do ciebie prośbę. Szczerze, bez owijania w bawełnę. Będziemy kontynuować tę edycję. Czy ty polecasz naszym widzom udział w tym projekcie, żeby się zgłosili?
Jasne, że tak, warto. Po pierwsze, no, ten grill mówi sam za siebie.
On zostaje z tobą, akcesoria i grill są twoje, także to jest twoje.
Tak, akcesoria zostają, więc to jest jakby, no to już przemawia. Warto, ponieważ zmieniłem grill, jestem szczęśliwy, naprawdę jestem mega zadowolony, bo to jest różnica bardzo duża. Myślę, że dużo więcej grilluję na obecnym grillu, bo po prostu jest to przyjemność, sprawia mi to naprawdę dużą przyjemność.
A od strony kulis, współpracy z nami, nagrywania, chyba jest to
Świetna sprawa. No super zabawa, no widzieliście, że się dobrze bawiliśmy, nie?
swojskie chłopaki, nie ma tutaj atmosfery jakiejś takiej stresowej.
<laughs> Nie, nie ma spiny. To też, żeby było jasne, to nie tak, nie jest to też wszystko ustawione, że słuchaj, tak i tak.
Dogadujemy się pod kątem czasu, kalendarza, tak. Tak.
Mówię, co czuję, więc tutaj to nie jest tak, że coś ustawiamy. Naprawdę jest recenzja dobrego sprzętu, to jest łatwo powiedzieć, ponieważ po prostu sprzęt jest top, jest najwyższej klasy, więc łatwo jest mówić samym superlatywem.
To jest najważniejsze, tak. To nawiążmy do sprzętu. Jeśli chcecie mieć na swoim tarasie steakhouse, piec do pizzy, sprzęt do robienia rożna, tak jak dzisiaj Napoleon i grill, zapraszamy do salonu, zapraszamy do sklepu grillaholicy.pl.
Rożen, tak jest. Tam jest mnóstwo akcesoriów, które też są pomocne i to wszystko znajdziecie w jednym miejscu. Na dodatek nie zapominajcie o tym, że dostajecie od chłopaków Totalny serwis, totalny montaż, uruchomienie grilla.
Montaż, uruchomienie grilla.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to na pewno Wam pomogą. Także tutaj ukłon w Waszą stronę, bo to jest naprawdę świetna robota, filmy instruktażowe, potężna wiedza na temat produktu, który po prostu sprzedajecie, przeliczenia, moc, wszystko. Panowie wiedzą, o co sprzedają i o czym mówią.
Żegnamy się z Wami. <laughs> Mnie się będzie łezka wokół kręcić. Kamil, bardzo dziękuję. To był super czas.
Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Jesteś ekstra, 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 ekstra uczestnikiem, ekstra człowiekiem, mega energia, bardzo pozytywnie i tyle umiejętności.
Cieszę się bardzo, że
Mega. Gratulacje.
miło, miło jeszcze raz. Fajnie się bawiłem, wspaniałe, naprawdę wspaniałe przeżycie. No co, zachęcam, jeżeli będą tylko jakiekolwiek następne edycje, to bierzcie udział, bo po prostu warto. Także
A kolejne edycje będą, także ja też Was zachęcam do wzięcia udziału. Do zobaczenia.
do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.
Cześć!